Witam w kolejnym odcinku z kariery Reeves. W dzisiejszym meczu przesymulujemy kilka meczów na pewno z Wilkupsem i zobaczymy, co nam się uda. Po pierwszym meczu mamy zwycięstwo 3-0. Wygraliśmy z tym klubem. Tu nie powinno być problemu z walczeniem o coś, ponieważ jesteśmy pretendentem do tytułu. Następny mecz z Tumkes. Zagramy sobie tak gdzieś do piątej kolejki, do meczu z Rygą, żeby był jakiś content, ale nie chcę przesadzać. Albo to, no nie chcę przesadzać. W golach najlepszy Pjanic i czy Emerson De Calemio, Brazylijczyk urodzony w Brazylii, ale to co powiedziałem to zbytnio sensu nie miało. To jest wymarzona jedenastka całej ligi, gdzie znajduje się jeden, drugi, trzeci, czwarty gracz. Bardzo fajnie. Nie, że znajdują się tam nasi gracze. Tu chyba w czystych kątach, nie wiem. Pojemności stadionu, największej frekwencji, coś takiego, więc mecz z Jagiellonią, z Tumksem na początku. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. I normalnie grałby tu Fabrizio, ale że on się tak źle pokazał, że nie dam ci szansy. Na pewno dostaniesz tę szansę. No, ty dostaniesz szansę, bo w ciebie wierzymy. Bez zmian skład, centry, bardzo dobrze centry. Sara Lidze i Nijaje są na ławce, Onana na bramkę w razie potrzeby. Mamy bramkarza rezerwowego w razie potrzeby. Więc zaczyna się ataku Tumksu 2000 i dostaje kontuzję i karny. I niestety Tumks wykorzystuje tego karnego, więc tak kolorowo być się nie może, jak zawsze. Stadion w Rydze. Jara, podanie, Dalatino i bez problemu powinien to wykorzystać brazylijski napastnik, ale się pomyliłem. Jawara, Dallatino, Dallatino i kolejne dośrodkowanie. Muszę to zmienić. Normali. Muszę to zmienić, bo mi się nie podoba, że zamiast strzelić dośrodkowują. Meres, Claudiano, Jara, Lemelić, Lemelić i prosto w bramkarza. Dośrodkowanie, ale bramkarz wyłapuje. To tak być nie powinno.
No, więc do przerwy przegrywamy niestety, więc trzeba czas na zmiany. Sala Lidze wejdzie na napad za Lima Lidzie. Niech coś wartego uwagi pokaże, bo ma potencjał, by coś fajnego w meczu pokazać. Ja nie teraz je wprowadzę, ja je wprowadzę gdzieś w późniejszym etapie meczu. I niestety Tunk strzela gola na 2-0. Nie spodziewałem się porażki z tym właśnie klubem. Jak niczego nie wygramy, to będzie tragedia. Jak coś wygramy, to będzie fajnie i zajebiście. No więc no. Delia Ciano na 2-1 dla nas. I jeszcze liczymy, że się zerwiemy. Więc dlatego tu wchodzi świeża krew. I do tego kolejna świeża krew. Potwierdzamy zmiany Anu, bo musimy ten mecz choćby zremisować, bo na lidze mi teraz zależy, jak i tak odpadliśmy i z Ligi Mistrzów, i z Ligi Konferencji i to chyba będzie remis, albo i nie. I niestety najprawdopodobniej przegrywamy z klubem Stunks 2000. Bardzo sensacyjny wynik, jak na to, że jesteśmy mistrzem Łotwy. No więc lecimy. Tiraspolem. Następna kariera będzie Omonią bądź Tiraspolem, bo tak zdecydowałem. Szeryfem. Kolejny mecz z Lipawą. Więc lecimy. Tu zagra się już z Lipawą. Zrobimy zmianę w bramce. Fabrice Onana zagra. Ondona, no Fabrice zagra w pierwszej drużynie. Tu macie wszystkie mecze, dwa mecze tylko zanotował przez cały okres 9 meczów i tu wracasz kolego do składu i no. Niedużo chcą kasy. Fabrice'owi wygasa kontrakt, więc mi to tam nawet niezbyt przeszkadza, bo mi jest zbytnio niepotrzebny. Zaczynamy od ataku. Niestety zneutralizowanego Jara i Jara niedokładnie podaje. Pjanic kartka. Kolejny nasz, tym razem atak Lipawy i niestety przerzucają piłkę nad nami. Kolejny przerzut do Petrowicza, podanie do Andone, Andone do Diała, Diał i Mereś odbiera piłkę. Najlepiej gdybyśmy tu wygrali, nawet tą jedną bramką.
Limić i w bramkarza. Yo, i też wprost w bramkarza. I do przerwy remisujemy, więc czas i te albo nie. Liwić, Pjanić, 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 Pjanić. Nie komentuję. Lemelić i zagramy na trzech napastników. Więc lecimy do kolejnego meczu i liczymy auto, auto. Potwierdzamy, liczymy, że uda się nam szczerze wygrać. Co bardzo liczę, Dio, Eremenko i wprost w naszego golkipera po raz kolejny strzelił nasz bramkarz. Zaczynamy kolejny atak. Lipaja wprowadza gracza. Fajnie, ale mi to tam nie jest nawet na rękę, bo żeby to się tylko nie remisem skończyło, bo to będzie tragedia dopiero. No więc remisujemy. Niestety to się nie układa tak, jakbyśmy chcieli. Możemy stracić mistrzostwo, czego bym oczywiście bardzo nie chciał, bo mi zależy, żeby to mistrzostwo wygrać. Klub, który powinniśmy bez problemu pokonać, ale nazwy nie uczytam. Niestety, przepraszam. Nie jestem jasnowidzem. I nie jestem taki aż popierdolony, żeby czytać tak skomplikowaną nazwę. Ale liczymy na to, że się uda wygrać i Meres faulowany fauluje i niestety, albo istety nie trafia w bramkę wykonawca rzutu wolnego. I Lemelić daje nam prowadzenie 1-0. Jak będziemy tacy chimeryczni, to rodzi się tak jakby problem, bo gdy będziemy tacy chimeryczni, to po prostu będziemy przegrywać. A gdy będziemy przegrywać, to nie będziemy wygrywać. A wygrywanie jest potrzebne, żeby zdobyć mistrzostwo. Kolejne zdanie w tym odcinku, które zbytnio sensu nie miało to, co ja powiedziałem, ale no cóż, i no, trzeba powiedzieć sobie, że Bardzo zależy mi na tym mistrzostwie, bo to może otaczać taki niesmak, że odpadliśmy z Tallinem w lidze i taki duży niesmak. No. No więc Del Latino i Dal Latino na 2-0. Jak trafimy w słabszy zespół, to go dupcymy za przeproszeniem. Robimy z nim co chcemy. Jestem z tego bardzo zadowolony i musimy iść tak dalej i nie powinniśmy przegrać. Nawet zmiany się chyba nie przydadzą takie stricte. No, raczej się nie przydadzą. I wygrywamy 1-0. 2-0 z Goblins ST Lipsa. Arega przegrywa z Vermarą. Tu macie jakieś klubowe coś było z Brazylii. Nie jestem pewien. Pierwsza kolejka Ligi Mistrzów. To już kolejka, która była i to jest ostatnia kolejka, w którą zagramy w dzisiejszym odcinku, czyli kolejka z FC Rygą, z którą chciałbym też bardzo wygrać, ponieważ Ryga jest za nami. I to jeszcze bez remisu, a gdy wygramy, wskoczymy na pierwsze miejsce, co jest oczywiście i co będzie takim wynikiem, którego się nikt nie powstydzi. Więc lecimy do meczu z Rygą. I co chcesz zmienić? Raczej nic. Na pewno, że tym razem ty usiądziesz za obrońcę. Fabrice zostaje, póki będzie się dobrze spisywał. Więc przechodzimy do meczu z Rygą. Bardzo ważnego meczu z Rygą na marginesie. Zaczynają. Lipuszek i dobrze broni nasz Fabric, Onana i Lejza z rzutu rożnego i niestety przegrywamy 1-0 i nie zapowiada się na to, żebyśmy mieli dominować. Za niedługo wezmę nieoczywisty klub, bo za dużo przegrywamy i to jest po prostu raz, że wstyd, to dwa, że obciach i no coś trzeba zaradzić na to. Bo mnie coś, za przeproszeniem, popierdoli, jak przegramy mecz, mistrzostwo i Charles, no przegrywamy kolejną bramką i Fabrice już nie gra, nie będzie grał.
Wątpię, że będzie grał. Raczej nie będzie grał, ponieważ kolejny mecz mi zawalił. Ale bardzo przepraszam, bo inaczej tego nie sumujemy, że przez niego przegraliśmy kolejny mecz. I może też przez moją niekompetencję po części, ale w większej części przez to, że mamy właśnie Fabrizio w bramce i nie mamy takiego jednego stałego, porządnego golkipera. I nic się chyba nie zmieni, przegramy 2-0. Czuję się ruchany na kasę właśnie i na mecze. I przegramy. I chyba przegramy. Przez to właśnie. Przez to przegraliśmy mecz. Albo i nie, bo Jalic jeszcze strzelił, ale nie zdążyliśmy gola zbytnio strzelić. 5 kolejek, jak mówiłem, do piątej kolejki poszliśmy do meczu właśnie z Ventspils, z tym. No, więc widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście karierę Rygą, ale w następnym meczu zagramy sobie na pewno szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą i 10. kolejkę. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Na koniec odcinka prezentujemy się niestety na szóstym miejscu. Walimy, walimy te ligi. Zawalamy puchar, z czego nie jestem zadowolony, więc no, płakać tylko. Więc widzimy się w następnym odcinku z kariery Rygą. Nie Rygą, tylko RCV, więc widzimy się w następnym odcinku. Elo, cześć, pa. O ciekawe, bo odcinek trwa 15 minut. Niecałe. 3, 2, 1.